Hello guys, another part of Everyday English. Kolejna część Everyday English. Nie ukrywam, moi drodzy, że mam bardzo spontaniczny tydzień. To jest taki tydzień Transition Week, przejściowy, gdzie sobie trenuję troszkę bez planu. U mnie to jest mało prawdopodobne, bardzo, bardzo rzadko spotykane, ale to jest taki tydzień, gdzie sobie planuję i tak dalej. A zatem coś dla Was bardzo takiego delikatnego. Dwa takie idiomy. Wiecie, jak jest z idiomami po angielsku? Według mnie nie ma sensu uczyć się wszystkich idiomów. Nie ma możliwości, żebyście się nauczyli wszystkich idiomów. It's not possible to learn all of them. That's why you've got to choose, you've got to prioritize, you've got to select information. Dlatego trzeba wybierać, priorytetyzować, dobrze powiedziałem? Nieważne, prioritize po angielsku i wybierać te, które Wam się podobają i te, które będziecie chcieli używać. I słuchajcie, takie małe zadanko. Jak po angielsku powiedzieć kopę lat? Siema Kornel, jak się masz? Kopę lat. Oczywiście siema Kornel, hi Kornel, hello Kornel, standardowe, nie wiem, nice to see you. I teraz kopę lat. Fajne wyrażonko, słuchajcie. Long time no see. Hi Kornel, long time no see, how you doing? Słuchajcie, to jest angielskie, nie tam jakieś hello Kornel, how are you? I Kornel musi koniecznie odpowiedzieć I'm fine. A zatem dorzućcie sobie takie wyrażonko, jeżeli kogoś dawno nie widzieliście. Long time no see, long time no see. Krótka informacja o tym wyrażonku jest pod spodem www.kornelpaszkiewicz.pl. Tam jest krótka, standardowo notatka treningowa. Long time no see, long time no see, czyli kopę lat. I teraz kogoś możecie przywitać w ten sposób. Hi Kornel, long time no see, how you doing, buddy? <laughs> To jest angielski, to jest właśnie angielski. I drugi idiomik, słuchajcie, jak powiedzieć, że my się świetnie dogadujemy. Oczywiście wielu z Was będących na całkiem fajnym poziomie językowym powie na przykład we have a very good relationship, że mamy bardzo dobrą relację, albo I have a very good relationship with him, with her. Mam bardzo dobrą relację z nim, z nią. Ale jest taki idiomik na przykład, że we get on like a house on fire. We get on like a house on fire. Albo we get along like a house on fire. Możecie powiedzieć I get on with him, with her like a house on fire. Czyli get on like a house on fire, że my bardzo dobrze się dogadujemy. No i słuchajcie, takie dwa idiomiki, jak wam się podobają oczywiście. If you like it, if you find it attractive, just learn it and use it. Jak się podobają, czyli reasumując, kopę lat, long time no see, my się bardzo dobrze dogadujemy, we get on like a house on fire. Dorzućcie sobie te idiomiki i w ten sposób o kroczek będziecie lepsi w waszym językowym rozwoju. Enjoy this week, guys. Bye bye. See you.